Xiaomi zawsze kojarzyło się z tym, że jest tańsze od konkurencji. W tym roku model trzynaście Pro kosztuje już prawie tyle samo co Samsungi i iPhony. Zatem czy chiński producent dorównał konkurencji? Smartfon ma tył wykonany z ceramiki, ja mam wersję czarną, dostępna jest jeszcze biała. No i z daleka wygląda on bardzo ładnie i drogo, ale biorąc go w dłoń jest ciężki i śliski. Jak mamy wilgotne dłonie, to może nam się łatwo wyśliznąć. Plecki też łatwo się palcują, więc dobrym pomysłem będzie umieszczenie go od razu w etui. A takowe producent dodaje od razu w zestawie ze smartfonem. Minimalizuje ono dodatkowo sporą wyspę z aparatami. Model trzynaście Pro nawiązuje do poprzednika, ale teraz wyspa tworzy jedność z obudową i płynnie przechodzi z ceramiki w szkło. Jeżeli chodzi o wygląd, no to mi się to podoba, ale jeżeli mówimy o praktyczności, to wolę jednak matowe plecki. Plusem są zaoblone ramki z przodu i z tyłu, dzięki czemu urządzenie dobrze trzyma się w dłoni. Ramka dookoła jest aluminiowa. Całość waży ponad dwieście dwadzieścia gramów, co po prostu czuć. Urządzenie zyskało natomiast w końcu certyfikat wodoodporności I P sześćdziesiąt osiem, więc nie ma strachu o zachlapania czy też przypadkowe zanurzenie. Xiaomi trzynaście Pro wyposażony jest w panel AMOLED o przekątnej sześć i siedemdziesiąt trzy setne cala. Chroni go szkło ochronne Gorilla Glass Victus. A dodatkowo od razu po wyjęciu z pudełka mamy naklejoną folię ochronną na ekranie. Oferuje on obraz w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści na trzy tysiące dwieście pikseli, czyli W Q H D plus z gęstością wynoszącą ponad pięćset punktów na calę. Ekran oferuje adaptacyjne odświeżanie L T P O Adaptive Sync Pro, dające możliwość automatycznego dostosowania odświeżania od jednego do stu dwudziestu herców. Po pierwsze, wydłuża to żywotność baterii, a po drugie, wszystko jest ultra płynne w momencie, kiedy tego potrzebujemy. Możemy też ręcznie na sztywno ustawić sześćdziesiąt lub sto dwadzieścia herców. Panel O L E D zapewnia pełne pokrycie gamy kolorów P trzy, a dodatkowo szczytowa jasność ekranu wynosi teraz tysiąc dziewięćset nitów. Dzięki temu kolory wypadają świetnie i wszystko jest dobrze widoczne nawet w mocnym słońcu. Samo zagięcie ekranu jest w mojej opinii plusem. Dzięki temu lepiej trzyma się go w dłoni i wygodniej obsługuje jedną ręką. Pod wyświetlaczem ukryty jest skaner linii papilarnych, który działa bardzo sprawnie, a co ważne, jest umieszczony na odpowiedniej wysokości, więc łatwo trafiamy w niego palcem. No i na co jeszcze trzeba zwrócić uwagę? Odblokowaniu towarzyszy przyjemna wibracja. Ogólnie cały system haptycznych wibracji jest jednym z najlepszych dostępnych aktualnie w smartfonach. Pisanie, konsumowanie treści czy granie jest bardzo wygodne. Na pewno ma na to też wpływ nowy Snapdragon osiem Gen dwa. Wspiera go dwanaście giga ramu L P D D R pięć X i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci na dane w technologii U F S cztery zero.
Ja mam egzemplarz testowy o pojemności pięćset dwanaście giga, ale niestety tego wariantu u nas nie kupicie. No i trochę szkoda, że jedynie jest dostępna wersja dwieście pięćdziesiąt sześć giga, bo jednak nie mamy tu slotu na kartę pamięci. A taką pojemność da się łatwo zapełnić, nagrywając filmy w wysokiej rozdzielczości i instalując kilka mocniejszych tytułów gier. Jednak jeżeli o działanie chodzi, to nie ma na co narzekać. Nowy procesor dużo lepiej radzi sobie z temperaturami, jest też chłodniejszy od zwykłej trzynastki z tym samym procesorem, przez to, że ma po prostu większe chłodzenie. Więc kilkukrotne uruchomienie Antutu rozgrzewa go do czterdziestu do czterdziestu dwóch stopni, ale to nie jest czterdzieści pięć pięćdziesiąt, tak jak przy Snapdragonie osiem Gen jeden. Grałem w Genshin Impact, Lola, Call of Duty i wszystko działa bardzo dobrze. W codziennej pracy jest ultra płynny i nie ma żadnych spowolnień. Praca w trybie podzielonego ekranu czy też w trybie pływających okien nie sprawia mu żadnych problemów. Smartfon działa na Android trzynaście z nakładką M I U I czternaście. Jest to nowa wersja nakładki, która wizualnie niewiele wnosi, ale sporo zaszło w jej wnętrzu. Xiaomi w ostatnich wersjach mocno dba o optymalizację i jak pokazuje czternastka, wychodzi im to coraz lepiej. Coraz lepiej Xiaomi radzi sobie też, jeżeli chodzi o aparaty. Mamy tutaj trzy razy po pięćdziesiąt megapikseli i jak możemy zauważyć, na wyspie z tyłu dumnie mieni się logo Leica. Główny moduł kamery jest to jednocalowy czujnik Sony I M X dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć z przysłoną jeden dziewięć. Do tego obiektyw ultra szerokokątny z kątem widzenia sto piętnaście stopni i trzeci optyczny zoom trzy i dwukrotny, który też służy do robienia zdjęć makro. Na froncie jest oczko do selfie z rozdzielczością trzydzieści dwa megapiksele. O ile wcześniej Xiaomi nie do końca radziło sobie z oprogramowaniem, to teraz widać, że jednak współpraca z gigantem fotografii sprawiła, że zdjęcia są bardziej powtarzalne i miłe dla oka. Na wstępie warto jeszcze wspomnieć, że podczas pierwszej konfiguracji i ogólnie też później podczas robienia zdjęć w górnej belce mamy do wyboru dwa tryby. Leica Vibrant, czyli bardziej podbite kolory, coś bliżej Samsunga, ale też bez przesady, i też drugi tryb Leica Authentic, który oferuje naturalne barwy. Ja większość zdjęć robiłem w tym drugim. Poza tym mamy jeszcze ciekawe opcje dla trybu portretowego, gdzie możemy wybrać cztery warianty zdjęć z różnym ustawieniem ogniskowych, z innymi efektami rozmycia tła. Trybów jest sporo, ale przejdźmy do tych standardowych fotek. Możecie teraz zobaczyć kilka porównań z innymi smartfonami, które miałem akurat pod ręką. W ciągu dnia Xiaomi oferuje bardzo ładne, naturalne kolory z dużą ilością szczegółów na zdjęciach. Fajne jest to, że nie ma większych różnic pomiędzy obiektywem głównym, szerokim kątem czy zoomem. Barwy są na nich zbliżone. A po zmroku, jak spadnie ilość światła, to wcale nie jest gorzej. Tryb nocny potrafi zebrać dużą ilość sztucznego światła i zachowuje przy tym nadal naturalne kolory.
Czasami zbytnio jest rozjaśnione niebo i powstają na nim nienaturalne cienie, ale taką przypadłość ma większość smartfonów, zarówno Samsungi, jak i iPhony. Moim zdaniem zdjęcia aparatami na tyle wypadają bardzo dobrze. A jak Wy oceniacie zdjęcia, które właśnie widzicie? Jeżeli chodzi o aparat przedni, to on jest dobry, ale jednak mi czegoś brakuje. Szczególnie po zmroku zdjęcia mają szumy i już tak dobrze nie wyglądają. Na pewno na tym polu znajdziemy lepszych konkurentów. W trybie portretowym tło jest odcinane poprawnie i możemy po zrobieniu zdjęcia jeszcze edytować efekt.
Tak prezentuje się wideo nagrane na obu tych smartfonach. Tylko niestety na Xiaomi możemy nagrywać w maksymalnej rozdzielczości Full H D i trzydzieści klatek na sekundę.
Za to oczko główne radzi sobie bardzo dobrze w ciągu dnia i wyróżnia się przede wszystkim stabilizacją na tle konkurencji. Chyba nie ma aktualnie lepszego telefonu w tej kwestii. Podczas nagrywania możemy przełączać się suwakiem pomiędzy obiektywami i maksymalna rozdzielczość to osiem K i dwadzieścia cztery klatki na sekundę. Jest jeszcze tryb wzmocnionej stabilizacji, ale wtedy maksymalna rozdzielczość wynosi Full H D. Wbudowana bateria ma pojemność cztery tysiące osiemset dwadzieścia miliamperogodzin i w połączeniu z nowym energooszczędnym procesorem zapewnia S O T na poziomie nawet siedmiu do ośmiu godzin przy większościowym udziale Wi-Fi, no i trochę L T E. Jak dodamy do tego pięć G i uruchomimy mocniejszą grę, to wynik będzie bliżej pięciu godzin, ale to i tak zapewnia spokojnie jeden cały intensywny dzień pracy. A jak mniej używacie smartfona, no to nawet dwa dni dacie radę. Dodatkowo w zestawie dostajemy ładowarkę studwudziestowatową, dzięki której do pełna naładujemy smartfon w około dwadzieścia minut. Więc nawet jak wieczorem macie dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści procent, to polecam podłączyć telefon na parę minut i macie już go naładowanego do pełna. Nie zostawiajcie go do ładowania na całą noc. Dodatkowo mamy możliwość ładowania bezprzewodowego z mocą pięćdziesiąt watów i jest też opcja ładowania zwrotnego innych urządzeń. Głośniki stereo w tym roku pozbawione są loga Harman Kardon, ale wcale nie odstają od tych zeszłorocznych, a nawet bym powiedział, że grają lepiej. Porównując je z Samsungiem S dwadzieścia trzy wypadają podobnie. Co prawda do iPhone'a im jeszcze trochę brakuje, bo na nim jest głębszy bas, ale bez wątpienia jest to flagowy poziom. Smartfon niestety nie ma złącza jack, więc w razie czego potrzebujemy przejściówkę na U S B C, żeby podłączyć słuchawki na kablu, lub musimy używać po prostu słuchawek bezprzewodowych. W tej kwestii jest również poprawa, bo mamy teraz najnowszy standard Bluetooth pięć trzy.
Na koniec pozostaje kwestia ceny. Ona niestety niska nie jest. Dostępna jest tylko jedna wersja z dwanaście giga ramu i dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci. I ona kosztuje sześć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dla porównania Samsung S dwadzieścia trzy Ultra to wydatek pięćset złotych więcej. iPhone czternaście Pro w najtańszej wersji sto dwadzieścia osiem giga to tylko dwieście złotych więcej. Mówię tylko, bo wcześniej Xiaomi przeważnie kosztowało sporo mniej. Co prawda zawsze były jakieś cięcia, czy to słabsze aparaty, czy gorsza nakładka i poprawki dopiero w aktualizacjach, ale miało ono przez to swoje grono fanów, które mogło przymknąć oko na niektóre niedociągnięcia, patrząc przez pryzmat niższej ceny. No a teraz, kiedy niemalże cena jest identyczna jak u konkurencji, to Xiaomi stara się pokazać, że oni wcale już nie odstają od reszty. Po części się z tym zgodzę, bo tak naprawdę to nie ma się za bardzo do czego przyczepić. Ceramiczna obudowa w połączeniu z wodoodpornością już po pierwszym chwycie daje wrażenie, że mamy drogie urządzenie w rękach. Aparaty to moim zdaniem top pięć, jeżeli chodzi o wszystkie aktualnie dostępne smartfony na rynku. A w tym zestawieniu biorę pod uwagę S dwadzieścia trzy Ultra, iPhone czternaście Pro Max, Huawei Mate pięćdziesiąt Pro i Vivo X dziewięćdziesiąt Pro. No i moim zdaniem ten model Xiaomi wcale mocno od nich nie odstaje. Procesor, no to wiadomo, jest ok. W tym roku wszystkie smartfony mają tego samego Snapdragona, więc we wszystkich jest ok. Jedynie różnice mamy wynikające z samych nakładek, no ale tutaj M I U I też wypada jak na razie pozytywnie. Minusem, którego nie powinno być tu wcale, jest nagrywanie wideo oczkiem do selfie, jedynie w jakości Full H D. Brakuje tu zdecydowanie cztery K. Te oczko mogą być ogólnie lepsze. No i szkoda, że nie mamy większych wariantów pamięci, chociażby pięćset dwanaście giga, tak jak ten model, który ja testuję. Nie mówiąc już o tym, że konkurencja daje też do wyboru jeden terabajt. Czy polecam Xiaomi trzynaście Pro? Tak, jak najbardziej jest to udany smartfon, który jeszcze nigdy nie był tak blisko, jeżeli chodzi o wygląd i możliwości w stosunku do Samsunga i iPhone'a. Dajcie znać, co Wy sądzicie o tym modelu, czy nadal Xiaomi lepsze, czy jednak już jest za drogi. A niestety ten producent ma to do siebie, że do pół roku po premierze ich smartfony najszybciej tracą na wartości. Chociaż może jak będziecie oglądać ten materiał za pół roku i właśnie wtedy Xiaomi będzie sporo tańsze od konkurentów, no bo zbije już swoją cenę, to bez zastanowienia będziecie mogli go właśnie wybrać i będziecie na pewno zadowoleni. Ode mnie na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do zaglądania na stronę Spider's Web, no i do oglądania naszych pozostałych materiałów. Cześć!